Witam serdecznie, z tej strony Vinni Listek. Dziś sobie zagramy w drugą część Battlefronta, no ogólnie dwójkę, ale odcinek drugi. Na luzaku, na spontanie. I teraz sobie pogramy w korporację. 4 na 4, 4 z przeciwnej strony i 4 od nas. No dobrze, że akurat jest od nowa. No, nie lubię na przykład jak dołączam do gry i nie lubię po prostu w trakcie rozgrywki, to jest takie, nie wiem jakby to powiedzieć. No po prostu nie lubię, no fajnie właśnie, że teraz od nowa zaczniemy. Tu możemy sobie wybrać za punkty zdobyte w czasie tam gry, możemy później sobie wymienić na bohaterów, że możemy zagrać. U nas to jest na przykład Yoda, Anakin, Obi-Wan i Chewie, Chewbacca. Dokładnie, Chewie. Dobra, to zaczynamy. Najpierw zaczynamy żołnierzem szturmowym. I w czasie gry zdobywamy punkty i później na te punkty możemy sobie wymienić na bohaterów. Chyba że ktoś nas wyprzedzi i po prostu nie będziemy mieli tego bohatera, który chcemy, albo w ogóle nie będziemy mieli. Nie, w sumie ich jest 4, to na pewno jakiegoś będziemy mieli. Ale no na przykład byśmy chcieli Yodę, a będzie zajęty, no to lipa, to musimy sobie na przykład wybrać, nie wiem, Chewiego na przykład, nie? Dobra, zaczynamy. Oczywiście przypominam o komentarzu, jak się wam podobało, jak to wszystko wygląda i w ogóle. Dobrze, już jeden ten. Teraz już pójdzie, jak to mówię, z górki. Granacik. Dobra. I bronimy stanowisko dowodzenia przez prawie 5 minut. Dobra. Jesteśmy klonami i walczymy z droidami. Niech tak i będzie. Dobra. No. Czym więcej zabitych, tym więcej punktów i tym czym więcej punktów, tym wtedy bohater. No ale dobra, zaczynamy. Trzeba się skupić. Na razie dobrze nam idzie. Nie przeczę. Nie chcę tu wykrakać. Dobra. O, tu blisko był. Dobra, tu rzucę granata lepiej. Nie ma nigdzie w pobliżu. Dobra, odpocząłem. Jedziemy dalej. Dobra. Idzie nam chłopakom pomóc. Dobra. No, dostałem. O, pokonano. Albo asystę jakąś miałem. Gin, no. Awans, 134 level. No, trochę zagrane jest. Dobra. Bronimy stanowiska. Chociaż już prawie oni go zdobyli w połowie. Musimy go jakoś...
No. Często się nagrzewają właśnie te. Tu nie ma akurat w Star Warsie amunicja, tylko po prostu się nagrzewa szybko ten broń i wtedy trzeba ją, o, jakby osuszyć. <laughs> Brakowało mi słowa, ale mówię, to wszystko jest na spontanie, nie będę tego wycinał, ucinał. Chcę po prostu pokazać, że tak powiem, swoją oryginalność. Jak już bym się tym ogólnie zajmował, to wtedy tak, tam wycinki, nie wycinki, takie tam, wtedy bym się tam na bieżąco się tym zajmował. Ale tak... Wow. Dobra, wieżyczka rozwalona. Nie, jeszcze nie. Dobra, wieżyczka rozwalona. Ogólnie wtedy bym się tym zajął, no wiadomo, to już wtedy bym się ten... Ale mówię, to te filmiki, co teraz wstawię, w ogóle stworzę swój pierwszy raz kanał na YouTubie. I wtedy wstawię od razu te filmiki. Mam trochę ich tam parę z Battlefielda 5, z Call of Duty Warzone i Star Wars Battlefront 2. I wtedy no zobaczymy, no będę czekał na komentarze czy coś tam ten i zobaczymy, no. Ale ogólnie będę raczej chciał się tym zajmować, bo no lubię to, no lubię to. Nie jestem, mówię, jakimś <laughs> typowym nerdem, żeby na tym siedział, no bo jest praca, dziewczyna, obowiązki, dom, zakupy, pranie, sprzątanie i takie tam. Ten, kto mieszka ten na swoim, to już wie o czym ja mówię. No i... Ale będę ten, znaczy chciał sobie nagrać na przykład Wiedźmina, no po prostu stworzę sobie taką listę, którą jakie gry sobie miesięcznie będę sobie tam grał. No Wiedźmin to wiadomo, że na cały miesiąc będzie <laughs> przeznaczony pewnie. Wiedźmin moja ulubiona gierka. No i wtedy będę nagrywał, wstawiał i po prostu będę się tym cieszył, nie? Mówię, będę się tym cieszył, ktoś skomentuje coś fajnego, bo mówię, będę się tym cieszył. Dobra, Luke, kurwa, skup się, skup. Dobra, tu nikogo nie ma, strzelam, nie wiem, do wiatru chyba. Tu ich jest pełno, widać na radarze. O i tu cię mam. Mam cię. Ciekawe, ile już mam punktów, mógłbym sprawdzić, ale wtedy musiałbym wyjść, musiał zresetowanie. No, w sumie nie muszę zresetować swojego tego. 3000 to jeszcze mi brakuje, bo jest od 1000, jest... Od 4000, przepraszam. Jakiś bohater, więc dobra. Odrodzenie za teraz. Ło! Generał Grievous, ale został pokonany. Brawo. Dobra, rzucimy granatę, bo tutaj trochę nas jadą. Spróbujemy shotgunem. O, ładnie strzelam ten. Dobrze. Już ma Obi-Wana, kurczę. Dobrze mi się Obi-Wanem gra. No zobaczymy.
Dobra. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, nie wygraliśmy. Kurczę, no. Mówię, jak nagrywam, to jakoś mi nie wychodzi. Nie, żebym tam się tłumaczył albo coś w tym stylu, ale naprawdę, no jakoś tak... Nie wiem, ciężko się trochę skupić tak i rozmową, i tak, żeby jakoś to w miarę to wyszło, w miarę, bo jak powtarzam, setny raz czy dwusetny. Wiem, że macie tego dosyć, ale wszystko jest na próbę i na spontanie, więc... No, może już będziemy mieli, zobaczymy. Odrodzenie. Będziemy mieli punkciki, mamy ponad 4000 i kim tu zagrać? Dobra, Obi-Wan akurat jest zajęty jest. A Jodą zagramy. Na szybkiego, jeszcze mamy 3 minuty. Ciachamy Jodą. Joda jest dobry. No właśnie, po wielkości sądzisz mnie? Dawaj. Gdzie ty jesteś? Gdzie on jest? Dobra. Gdzieś mi się on zgubił. A tu jest. Jest, widziałeś Obi-Wanie? Gdyby nie Joda, gdyby nie ja, to byś padł. Dobra. O! O, nie, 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 ale se pograłem. Jakieś 30 sekund? No i wtedy znowu od nowa trzeba, niestety, ładować w punkciki, żeby zdobyć bohatera. No nic, gramy znowu szturmowcami. Dobra, rzuciłem granata, jakoś to poszło. Dobra, trzeba się wycofać. To się wycofujemy. Wycofujemy się. Coś czuję, że przegramy tą bitwę. Chłopaki. Dobra. Bronimy, bronimy, za wszelką cenę, panowie, za wszelką cenę.
Przewidzieliśmy to. Macie bronić tego sektora z całej siły.
Dobra. Nic, jak na razie cisza i spokój. O, jednak i nie. Idą. No, oślep strzelam, ale zawsze to coś trafi, nie? Dobra. Idzie. Jeden ciachnięty. Dobra. Tutaj się o kurwa. Granat rzucony. Na...
Niestety nawet ten granat nie pomógł. No nic. Tu są tacy specjalni, tacy elita żołnierze, ale ich, a w sumie możemy wziąć. Jeszcze mamy 40 sekund nagrywania, więc w sumie pokażę, jak to tam mniej więcej działa. To jest taki szturmowiec, taki ulepszony, taki pro szturmowiec, nie? No, pak, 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 pak. Nie jest to bohater, ale, że tak powiem, ulepszony, nie? No. Mam nadzieję, że się tam w miarę podobało, tam w 20%. A ja kończę. Życzę oczywiście miłego dnia, jest piątek. Życzę miłego weekendu. I oby jak najdłużej ten weekend trwał. Trzymajcie się ciepło, cześć.